Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Raz, dwa, raz, dwa. <clears throat> Dobra. Dzisiaj trzeba szybko, bo jest ładna pogoda. Trzeba jeszcze zdążyć na spacer, a nie tylko te samochody i samochody. Zostawiłem samochód na światłach włączonych, ale tego i tak nie widać. No trudno, starałem się. Do rzeczy zaś. Ostatnie siedem dni spędziłem za kierownicą tej oto elektrycznej Kia E V sześć Plus z baterią o pojemności siedemdziesiąt siedem kilowatogodzin, czyli tej większej, w wersji z prawie najlepszym deklarowanym zasięgiem do pięćset cztery kilometrów, bo ta wersja do pięćset cztery przyjedzie, według tego, co wyczytałem właśnie na stronie. Natomiast jest też opcja zamówienia auta na felgach dziewiętnastocalowych, czyli mniejszych, i wtedy mamy pięćset dwadzieścia osiem kilometrów zasięgu. I tak generalnie jest to niesamowity samochód, jeden z najlepszych elektryków, e, z jakimi miałem do czynienia, zaraz obok Skody Enyaq E V oraz Kia e-Soul. I prawdopodobnie Tesla Model trzy, która chyba jest znakomita, natomiast nie jeździłem Teslą, bo Tesla w ogóle nie udostępnia samochodów do testów, nie zajmuje się reklamą, tylko wychodzi z założenia, że dobry produkt sam się sprzeda, no i chyba słusznie. I to tak, no generalnie jestem zachwycony, to jest przyszłość motoryzacji, świetnie się tym jeździ, ale te stacje ładowania w Polsce to dajcie spokój, kto to widział. Ładowarki są w większości bardzo wolne, czyli pięćdziesiąt kilowatów i jest ich ciągle mało, naprawdę jest ich ciągle za mało, żeby ten temat nie denerwował człowieka. Następujące są rozwiązania tego problemu. W mieście trzeba mieć garaż i wtedy do stu procent, jak mamy siłę, doładujemy się w siedem godzin. I jeździmy wtedy taniej niż oszczędnym autem z L P G. Natomiast jeżeli potrzebujemy elektryka na trasy, to trzeba poczekać, aż będzie dużo więcej ładowarek o mocy co najmniej sto pięćdziesiąt kilowatów, bo uważam, że od tych stu pięćdziesięciu kilowatów zaczyna się tak naprawdę szybkie i przyzwoite ładowanie. No chyba że jeździ się głównie na trasie Warszawa-Trójmiasto, wtedy jest bardzo okej, bo na tej trasie Lotos ma aż siedem ładowarek sto pięćdziesiąt kilowatów, no i Ionity otworzył teraz trzysta pięćdziesiąt kilowatów gdzieś między Łodzią a Warszawą, podobno parę dni temu, więc no jeździ się na tej trasie godnie. Greenway też ma jedną ładowarkę sto pięćdziesiąt kilowatów w okolicy w Łodzi i Orlen podobno też ma jakieś ładowarki sto kilowatów, ale nie chwali się tym absolutnie, gdzie one stoją i które są setki, a które są pięćdziesiątki. Więc, e, no naprawdę samochód wspaniały, tylko trafił do kraju, gdzie nie ma ładowarek odpowiedniej ilości, bo gdyby było dużo ładowarek dwieście pięćdziesiąt, trzysta pięćdziesiąt kilowatów, To było wspaniale, bo Kia E V sześć obsługuje moc ładowania do dwustu pięćdziesięciu kilowatów i wtedy od dziesięciu do osiemdziesięciu procent ładujemy się w osiemnaście minut. To jest zjedzenie hot doga i zrobienie siku dosłownie. Natomiast u mnie wyglądało to tak, że ja w bliskiej okolicy mam aż i tylko ładowarkę osiemdziesiąt kilowatów, e, i załadowanie mi się tam do pełna zajmuje od godziny do półtorej godziny. Zależy, ile samochodów jest podpiętych do ładowarki, zależy od tego, jak mocno wyjeżdżę swoją baterię. No ale tam po prostu muszę udać się na zakupy dłuższe, żeby jakoś to minęło. I chciałem tutaj jeszcze pochwalić Kia E V sześć za to, że ten samochód można ładować do końca dosyć szybko, bo tutaj mamy klapkę, którą naciskamy i która się otwiera, i zwykle samochody, jak się ładują między dziewięćdziesiąt a sto procent, to ładowanie idzie bardzo wolno i po prostu nie chce się samochodów elektrycznych zwykle ładować do stu procent, bo zajmuje to długo. Natomiast tutaj, e, ta ładowarka do stu procent zapierdziela dosyć chętnie, nawet przy dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach mamy ciągle piętnaście kilowatów ładowania, przynajmniej ja tak miałem, więc jest po prostu spoko. Dobra, wróćmy do tych zasięgów, więc zasięg deklarowany w Kii E V sześć to do pięćset dwadzieścia osiem kilometrów. Natomiast ponad dwadzieścia kilometrów, jak wspominałem, zjadają dwudziestocalowe felgi, a resztę zjada zima i prędkość, bo w prawdziwości z tym zasięgiem to jest następująco. Udało mi się przejechać dwieście sześćdziesiąt kilometrów, taki zasięg osiągnąć, kiedy na zewnątrz miałem około trzech stopni Celsjusza, dwie trzecie z tego to było trasa. To była bardzo szybka trasa i sporo zabawy w mieście, czyli tak jakby w ogóle nie myśląc o ekonomicznej jeździe przejedziemy dwieście sześćdziesiąt kilometrów. Gdy ustawiłem tempomat na sto dwadzieścia kilometrów, to okazało się, że mogę pokonać tak trzysta pięć kilometrów. Na zewnątrz padał deszcz ze śniegiem, pogoda była paskudna i miałem zero stopni. Natomiast gdy wracałem, to miałem już siedem stopni i nie miałem żadnych opadów i udało mi się pokonać na jednym ładowaniu do trzystu czterdziestu kilometrów, czyli już lepiej, lepiej. Tutaj pragnę dodać, że przy stu dwudziestu kilometrach na godzinę zużycie prądu wynosi dwadzieścia jeden do dwudziestu pięciu kilowatogodzin na sto kilometrów. Więc jakim cudem producent deklaruje pięćset cztery kilometry zasięgu? No, nie kłamie do końca, można to uzyskać, natomiast e, trzeba mieć tak zwane optymalne warunki. Optymalne warunki to jest około dwudziestu stopni Celsjusza na zewnątrz, żeby ani nie musiała klimatyzacja się męczyć, ani ogrzewanie. I jest to trasa dziewięćdziesiąt albo sto kilometrów na godzinę maksymalnie, ewentualnie miasto. To wtedy te pięćset kilometrów można uzyskać, więc tak to wygląda. Ja szczerze mówiąc już jestem zadowolony z zasięgów samochodów elektrycznych, bo udało mi się przejechać tym samochodem na jednym ładowaniu sto dwadzieścia kilometrów na godzinę, jadąc z Łodzi do Lublina, to jest trzysta kilometrów.
I no jakby elektryki zaczynają wchodzić w taką fazę, że te zasięgi przestają męczyć kierowców, bo jeszcze dwa trzy lata temu wstecz jak się sięgnie, to poza Teslą wszystkie elektryki były dosyć beznadziejne w tej kategorii, albo przynajmniej ich większość. Dobra, powiedzmy sobie coś o tym samochodzie z zewnątrz, więc po pierwsze dawno nie jeździłem autem, które robiłoby aż takie wrażenie na innych. Ludzie do mnie podchodzili, zagadywali, pytali, co to jest, ile to ma zasięgu, a przy ładowarkach to już wyjątkowo często się zdarzało. I to jest jakby moje pierwsze spostrzeżenie, że jeździłem jakby droższymi samochodami, które takiego wrażenia na innych nie robią. Druga rzecz, o której chcę powiedzieć, to jest taka drobnostka. To nie jest biały lakier, to jest taki delikatnie siwy, może, może beżowy, nie wiem, nie znam się na kolorach aż tak bardzo, ale chyba siwy. I on ma taką zaletę, że wygląda bardzo fajnie, a, a jednocześnie y, naprawdę w niewielkim stopniu widać na nim syf, więc ten samochód w tym kolorze podoba mi się dużo bardziej niż na przykład na premierze, bo byłem na premierze E V sześć i tam była ona w jakimś innym kolorze i ta wersja odpowiada mi dużo bardziej. To, co mi się mniej podoba, to trochę przednie światła. Jakoś tak, ja wiem, że nie jestem tutaj specjalistą od designu, ale przód taki jest po prostu ok. Natomiast tył jest już super fajny, jeszcze może jak światła włączę tutaj na mijania, to zapala nam się cała ta listwa od lewej do prawej. To tylko na filmie tak miga, w prawdziwości tak nie miga i, i wygląda to naprawdę przyjemnie. Jak włączymy kierunkowskaz, to zapala się cała ta listwa, więc kurde no... No, może się podobać i mi się podoba. Jeżeli chodzi o wymiary zewnętrzne, auto mierzy cztery przecinek siedem metra długości i jest to dużo większe auto niż mi się początkowo wydawało. Na początku mi się wydawało, że to taki dłuższy hatchback jest w gruncie rzeczy, a to jest całkiem duży S U V. Podobną długość ma Tesla Model trzy, Skoda Enyaq, Hyundai Ioniq pięć, więc te wszystkie samochody jakby robią w tej samej kategorii i to jest dla mnie spore zaskoczenie. Dobra, sprawdźmy teraz siadanie za sobą. Ja mam metr dziewięćdziesiąt jeden, na kolana miejsca mam mnóstwo, natomiast mój znajomy narzekał, że tutaj nóg nie można wsadzić i wsunąć i faktycznie miejsca nie ma za dużo, ale, ale to jest przestronny samochód, nie ma co wymyślać. Faktycznie tu tych nóg nie można wsunąć, ale moim zdaniem jest całkiem wygodnie na tej tylnej kanapie. Z takich bajerów mamy tutaj podgrzewaną tylną kanapę, możemy sobie tutaj uruchomić szyby, audio, standardowy podłokietnik i to tyle chyba. Z ciekawostek tutaj nie ma żadnego U S B, natomiast jedno złącze U S B jest w tym miejscu, a drugie złącze U S B jest w tym miejscu. Więc pod względem wymiarów zewnętrznych jest to Skoda Enyaq i pod względem ilości na tylnej kanapie jest to też Skoda Enyaq. A to dobrze, a to dobrze. Z takich ciekawostek to z przodu, co się rzadko ciągle zdarza w elektrykach, poza Teslą może, mamy bagażnik, który zmieści pięćdziesiąt dwa litry, zdaje się.
Może kabel do ładowania tu wejdzie albo coś takiego, bo on się musi walać z tyłu, to by było całkiem wygodne. Więc to jest na plus. To się rzadko zdarza. Tesla ma co prawda sześćdziesiąt pięć litrów Model trzy, ale doceniam i te pięćdziesiąt dwa litry. Natomiast z tyłu, niech no ja to otworzę. Niestety tak to wygląda, jak się dotyka tego przycisku, ale co zrobisz, nic nie zrobisz. No i tak, bagażnik z tyłu ma pięćset dwadzieścia litrów, to jest mniej więcej tyle samo, ile mieści Hyundai Ioniq pięć. Jest to sto litrów mniej od Tesli Model trzy, to jestem trochę zaskoczony, ale Tesla Model trzy ma trochę więcej z przodu. Natomiast Skoda, jak to Skoda, ma zawsze największe bagażniki w branży i Skoda Enyaq ma sto litrów więcej. I tym sposobem mogę przenieść się do środka. Wspaniale, bo tu wieje. Ale generalnie bagażnik jest w porządku. Tutaj, znaczy jedyny jego problem to jest, że jest ścięty bagażnik, tak? Bo sylwetka auta musi być modna, bagażnik musi być ścięty, więc jak ktoś ma owczarka niemieckiego albo innego dużego psa, to może być problem, ale w pozostałych przypadkach jaki problem? Muszę zmniejszyć nawiew i teraz jak to zrobić? Klikamy tutaj. trzy, dwa i już tak nie dmucha. Więc to, co muszę pochwalić e, najpierw, odsunę się tak, żeby na nagraniu była lepsza perspektywa, ale nawet jak się nie odsunę, w ogóle jak się odsunąłem, to ledwo do pedałów dosięgam, mają metr dziewięćdziesiąt jeden, więc <laughs> spoko tu jest z miejscem z przodu. Ale chodzi mi o to, że konsola centralna idzie w prawą stronę, tam gdzie jest kolano, więc tutaj mamy naprawdę mnóstwo miejsca na nogi. To jest dla mnie bardzo ważne i myślę, że dla wysokich wszystkich osób jest to bardzo ważne. Podobne wrażenie miałem w Volkswagenie I D trzy, bo I D cztery nie było mi dane jeździć, że ta konsola jest taka, że jest dużo przestrzeni na nogi. To mi się w elektrykach właśnie bardzo podoba, że jakby jest więcej miejsca na kolana. Bo są samochody, które wręcz przeciwnie tutaj są zorganizowane. Na przykład Peugeot trzy tysiące osiem ma tą konsolę idącą w tamtą stronę, więc te nogi trzyma się bliżej i zgniata się jajka własne, co nie jest za dobre. Podobne wrażenie miałem w Oplu Combo Life chyba, tam też była ta konsola, szła tak w stronę tamtą i też było bardzo mało miejsca na nogi po prostu. Chcę powiedzieć przez to, że bardzo wygodnie mi się tutaj siedziało, bardzo, bardzo wygodnie. Druga rzecz, mamy całkiem dużo przycisków i skrótów, tak? Zamykanie, otwieranie, dostęp z tyłu, lusterka to wiadomo. Tu mamy kilka przycisków od hamulca nawet, od różnych klapek, podświetlania zegarów. Tutaj mamy skrzynię biegów w pokrętle takim specyficznym, że tak jest drive, tak jest R, tak jest N, a tak jest P. Jak wrzucimy R w ogóle, to pokazuje nam się całkiem śmieszna kamera cofania, bo tutaj mamy kamerę trzysta sześćdziesiąt stopni, tu mamy kamerę do tyłu, a jak włączę drive, to mamy taki widok trzysta sześćdziesiąt stopni, taki trójwymiarowy, a że mogę sobie tak dookoła samochodu E, obracać, fajne, czy to jest przydatne? Nie. To jest przydatne, to jest mało przydatne. No ale skoro dają, to jest ok. Najważniejsze, że kamery cofania miały naprawdę fajną jakość, no więc w końcu Hyundai i Kia mają dobre kamery cofania, nie inaczej jest tutaj. Tutaj zaś mamy wentylowanie fotela, oczywiście nie w każdej wersji, podgrzewanie fotela, podgrzewanie kierownicy i podgrzewanie drugiego fotela, więc spoko. Miejsce może nie jest najlepsze na świecie, bo czasami coś tutaj przypadkowo włączam, ale tego bym się nie czepiał tak bardzo. Śmiesznym bajerem jest ten ekran. Tutaj mamy sterowanie klimatyzacją, to możemy sobie zwiększyć temperaturę lub zmniejszyć, ale mogę nacisnąć ten przycisk. I teraz tutaj jest już volume, tutaj jest włączanie, wyłączanie radia, a tutaj jest już standardowe menu z samochodów Kia, które znane jest chyba każdemu. Więc jest to takie zmienne menu, ale szczerze mówiąc, czy jest takie super wygodne? Chyba wolałbym więcej fizycznych przycisków, bo jestem starej daty, ale nie przeszkadzało mi też jakoś to bardzo, żebym się tego czepiał. Może być, powiedzmy, że może być. Co jeszcze? Mamy tutaj multimedia. Na pierwszy rzut oka są takie super hiper, bo w ogóle zalatują Mercedesem. Mercedes robi podobne rozwiązania, w sumie w najnowszych modelach już to trochę inaczej ogarnia, ale przez pewien czas robił bardzo podobne ekrany w swoich samochodach. Natomiast funkcjonalnie to się różni niewiele od ekranów w Kia Ceed albo w jakimkolwiek innym nowoczesnym modelu, że tutaj mamy standardowe kontrolki, że mamy, tutaj jest licznik po naładowaniu, skumulowane dane, informacje o jeździe, to w wersjach spalinowych wygląda bardzo podobnie, jakieś kompasy i tak dalej. Grafika jest trochę inna, natomiast tutaj jest ta sama sytuacja. Mamy duży ekran, ale funkcjonalnie jest to praktycznie to samo, co w innych samochodach Kia, czyli nie ma tutaj jakiejś rewelacji i rewolucji. Są to po prostu przyzwoite, dobre multimedia. To, co mnie trochę denerwowało tutaj, nawet trochę mocno, to że albo nie umiem włączyć tu bezprzewodowego Android Auto, albo tu nie ma bezprzewodowego Android Auto. Być może nie umiem włączyć, ale w zeszłym tygodniu jeździłem Dacią Duster, Uber tanim samochodem i tam po prostu po podpięciu kabla bezprzewodowe Android Auto załączyło się automatycznie. Natomiast tutaj ten kabel podpinałem, odpinałem i on dalej bezprzewodowo nie działa, więc albo tego nie ma, albo jest mniej intuicyjnie rozwiązane. To jest dla mnie kłopot. Poza tym mamy sporo ambientów w tym samochodzie, sporo jak na Kia i Hyundai'a. W drzwiach co prawda nic się nie świeci, ale tutaj idzie ambient po desce rozdzielczej, tutaj idzie ambient w tym miejscu i są oświetlone wnęki e, drzwi, czyli tutaj w nocy to jest wszystko rozświetlone na zielono, już to teraz trochę widać i dzięki temu widać, co się tam znajduje, więc pod względem nowoczesności temu autu niczego nie brakuje. Pochwalić chcę też prawy podłokietnik, który jest tak ścięty specyficznie, dzięki temu mamy tutaj spoko dostęp do e, kubków, natomiast ja opieram łokieć gdzieś w tym miejscu. Gdyby on nie był ścięty, tylko był tak poprowadzony, to już bym na niego narzekał, ale jest bardzo ok.
I mamy też audio firmy Meridian. Oczywiście jest to firma, której absolutnie nie znam, bo nie znam się na audio, ale mam uszy i potrafię słuchać i jest to jedno z przyjemniejszych audio, z jakimi miałem do czynienia, że naprawdę, no przyjemnie się tutaj słucha muzyki. Cóż jeszcze? Chyba tyle z jazdy, wady, ceny i nara. Dobra. Powinno się kamerować w teorii, a jak nie, to trudno. Pierwsza rzecz, o której chcę powiedzieć w przypadku samochodu elektrycznego, jeżeli ktoś się przejedzie już samochodem elektrycznym, to doceni, jaką frajdę z jazdy dają te samochody. Po pierwsze, mamy niesamowitą responsywność na gaz. Jeszcze przerzucę się w tryb normal, bo byłem w trybie eco, że jak tylko dotykam gazu, a to ten samochód dosłownie natychmiast, a jak jeszcze w tryb sportowy się przerzucę, <laughs> trzy, dwa, jeden. No tego w samochodzie spalinowym się nie osiągnie. Tam są opóźnienia skrzyni biegów, opóźnienia turbiny, opóźnienia tego, tamtego i siamtego. I jazda elektrykiem a spalinówką to są dwa różne tematy. Jak potem wracam do samochodu spalinowego, to mam wrażenie, jakbym się cofnął w czasie do jakiejś prehistorii, gdzie wszystko po prostu działało źle. I to po pierwsze z tej responsywności na gaz wynika frajda, duża frajda. Po drugie, manewry miejskie są dużo przyjemniejsze, bo nie musimy się zastanawiać, czy zdążymy się włączyć do ruchu, czy nie zdążymy się włączyć do ruchu, bo po prostu naciskam gaz i ja już jestem w ruchu. Tu nie ma takiego tego opóźnienia z aut spalinowych i to jest naprawdę coś dużego, co jest trudno opisać słowami, jak zresztą słyszycie. Druga sytuacja, w której to się objawia pozytywnie, to jest wyprzedzanie na trasie. Po prostu dotykamy gaz i zanim w samochodzie spalinowym się dobrze rozpędzimy, to w samochodzie elektrycznym już kończymy manewr wyprzedzania. No i tak, więc wszystko to sprawia, że autem elektrycznym jeździ się po prostu przyjemniej. I do tego wszystkiego dochodzi jeszcze cisza, że generalnie w świecie aut spalinowych im szybszy samochód mamy, tym więcej dźwięków on zwykle wydaje, a tutaj mamy naprawdę szybki samochód i żadne dźwięki się przy tym nie wydobywają. Co prawda wydobywają się jakieś, bo są tutaj sztucznie dodawane dźwięki silnika, ale ja to wszystko powyłączałem i jak dodaję gazu, to jedyne co słychać to rzeczy przesuwające się w bagażniku. Pod maską mamy dwieście dwadzieścia dziewięć koni mechanicznych, trzysta pięćdziesiąt niutonometrów momentu obrotowego dostępnego właśnie bez opóźnienia. Napęd przenoszony jest na tylne koła, natomiast jeżeli ktoś się tego boi, to nic z tych rzeczy, kontrola trakcji jest znakomita. Kontrola trakcji i utrzymanie przyczepności w autach elektrycznych jest nieporównywalnie lepsze z autami spalinowymi, więc ten samochód czasami zarzuci gdzieś tam tyłkiem na zakręcie, ale to tak Wszystko jest jakby, nie ma tego strachu jak w autach spalinowych. Jeżeli ktoś jeździł mocnym autem spalinowym z napędem na tył, ten wie, o czym mówię. zero sto pojawia się tutaj na liczniku po siedem i trzy dziesiąte sekundy. E, prędkość maksymalna jest ograniczona elektronicznie, wynosi sto dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Natomiast masa tego samochodu wynosi jeden przecinek dziewięć tony. Co z tego wynika, że do stu kilometrów na godzinę, a do pięćdziesięciu czy osiemdziesięciu to już w ogóle ten samochód rozpędza się błyskawicznie. Natomiast gdy rozpędzamy się powyżej stu pięćdziesięciu kilometrów na godzinę, no to już czuć wyraźnie, że tutaj mamy jeden przecinek dziewięć tony i ten samochód już rozpędza się bardziej normalnie, bym powiedział, w tym zakresie. Natomiast jeżeli komuś brakuje mocy, ten może zdecydować się na wersję trzysta dwadzieścia pięć koni mechanicznych, która ma, uwaga, aż sześćset pięć niutonometrów momentu obrotowego i napęd przenoszony jest na koła wszystkie cztery, w związku z czym przyspieszenie do setki zajmuje pięć i trzy dziesiąte sekundy. Dobra, porozmawiajmy sobie teraz o wadach, bo są wady i wady, wady samochodu i wady infrastruktury, więc wada samochodu jest jedna z mojego punktu widzenia. Dobra, wyłączę już ten tryb sportowy. Wada samochodu jest taka, że zawieszenie jest w moim odczuciu trochę zbyt sztywne, jest tak nastawione trochę na sport. Nie powiedziałbym, że to jest brak komfortu, ale generalnie znam samochody, w których jest to ogarnięte przyjemniej, jeżeli chodzi o wybieranie nierówności. Życzyłbym sobie tutaj nieco bardziej komfortowego zawieszenia. Natomiast cała reszta to już są wady infrastruktury, czyli dotyczą głównie naszego kraju i naszych ładowarek. Oprócz tego, że ładowarek jest mało i są wolne, to ich znalezienie to jest yy, upierdliwość, dramat, nie wiem jak to inaczej określić. Aplikacje nie podają mocy. No Greenway podaje moc, ale Greenway ma tylko jedną ładowarkę sto pięćdziesiąt kilowatów. Aplikacje typu PlugShare nie podają mocy ładowarek, więc nie wiadomo, które są szybsze, które są wolniejsze. Aplikacja firmy Orlen bazująca na Greenwayu też nie podaje, które ładowarki są szybsze, które wolniejsze. Mamy tam suwak, który potrafi pokazywać ładowarki od pięćdziesięciu kilowatów wzwyż, a pięćdziesiąt kilowatów to jest dosyć wolno, więc ja nie chcę z takich ładowarek korzystać, jeżeli mam taką możliwość. Ionity ładowarki, które pojawiają się w Polsce, to Ionity w ogóle na swojej stronie nie chwali się, że ma ładowarki w Polsce, a jak się okazuje ma i właśnie jak wspominałem, pod Łodzią jest ładowarka, która ma trzysta pięćdziesiąt kilowatów. trzysta pięćdziesiąt kilowatów to jest wartość, której nie przyjmie obecnie żaden samochód elektryczny. Na przykład ten przyjmuje do dwustu pięćdziesięciu kilowatów i to jest maks, co w tej chwili możemy naładować jakby samochód elektryczny. Szybszych nie ma. I ostatnia rzecz, na przykład wczoraj chciałem sobie podjechać pod ładowarkę K F C Rokicińska w Łodzi, tam właśnie jest stanowisko sto pięćdziesiąt kilowatów, reszta chyba ma sto kilowatów.
Zajechałem na miejsce na oparach baterii i okazało się, że wszystkie cztery stanowiska są zajęte, więc mogłem albo czekać, albo jechać na sąsiednią ładowarkę, tam paręnaście kilometrów dalej. Zdecydowałem się pojechać, na szczęście dojechałem, ale takie rzeczy się zdarzają, że dojeżdżamy do ładowarki i okazuje się, że chwilę przed nami ktoś podjeżdża i się zaczyna ładować. No i to jest kłopot. Nawet jeżeli podjedzie inny samochód, bo tutaj na przykład mamy gniazdo ładowania typu C C S czy C S S, jak zwał, tak zwał. Nissany mają CHAdeMO i nawet jeżeli podjedzie samochód z innym portem ładowania, to przez to, że inny samochód podepnie się do ładowarki, to nam spadnie moc ładowania, więc no, infrastruktura w tym kraju nie zachęca do posiadania samochodu elektrycznego. I na koniec powiedzmy sobie o cenach. Więc Kia E V sześć w dopasie, E V sześć Plus w dopasie, czyli taka jak ta, kosztuje dwieście czterdzieści pięć tysięcy złotych. Tesla Model trzy kosztuje dwadzieścia pięć tysięcy złotych mniej z podobnym zasięgiem czterysta dziewięćdziesiąt jeden kilometrów. Natomiast Tesla Model trzy Long Range, która ma zasięg sześćset dwa kilometry deklarowany, kosztuje czternaście tysięcy złotych więcej. Teslą co prawda nie jeździłem, ale solidnie bym się zastanawiał nad tym samochodem, nad Teslą, interesując się Kią E V sześć po prostu. Hyundai Ioniq pięć kosztuje podobne pieniądze, pięć tysięcy, nie, dwa tysiące złotych więcej, więc w sumie jedno i to samo. Natomiast zaskoczyła mnie Skoda, e, Enyaq E V, która w wersji osiemdziesiąt, czyli z tą większą baterią, kosztuje, uwaga, siedemnaście tysięcy złotych więcej od Kii. E, E V sześć co prawda może mieć lepsze wykończenie wnętrza, co pewnie kosztuje jeszcze więcej. Ma bardzo podobny zasięg Skoda, natomiast ma gorsze przyspieszenie od Kii, więc no Skoda zaczęła się koszmarnie cenić w ostatnim czasie. Enyaq trochę chyba przegina pałę, zwłaszcza jak się okazuje, że Model trzy jest taki tani, to tym jestem mocno zaskoczony. A, no i Tesla przyspiesza do setki dużo szybciej niż Kia, nawet w tej słabszej wersji. No, no i to tyle. Dziękuję i do zobaczenia za tydzień. Za tydzień będzie Peugeot trzysta osiem o mocy dwieście dwadzieścia pięć koni mechanicznych. Będzie to hybryda plug-in. Dzięki, Elonara.